Trzeciego kwietnia w ratuszu odbyła się debata społeczna zorganizowana przez Komendę Powiatową Policji w Legionowie. Jej głównym tematem było bezpieczeństwo mieszkańców. Rzecznik K P P Legionowo wyjaśnia sens takich spotkań.
Debata społeczna ma na celu poznanie opinii społeczeństwa na temat policji, na temat zagrożeń, które, które można spotkać, czy też w miejscu zamieszkania, czy też w swojej okolicy.
Policjanci poruszyli między innymi temat bezpieczeństwa na drodze. Opowiedzieli także o krajowej mapie zagrożeń, która ułatwia komunikację między policją a mieszkańcami danych miejscowości.
Narzędzie to pozwala odznaczyć na mapie zdarzenia odczuwalne jako najbardziej uciążli-, uciążliwe bądź niebezpieczne w miejscu zamieszkania. Po wprowadzeniu y, Krajowej Mapy Zagrożeń Bezpiecze-, Bezpieczeństwa y, na terenie y, powiatu legionowskiego odnotowaliśmy dziewięćset czterdzieści pięć zgłoszeń, z czego dwieście dwadzieścia pięć zostało potwierdzonych.
Wspomnianą mapę można znaleźć na stronie internetowej policji. W trakcie spotkania Elżbieta Makowiecka z Rady Osiedla Jagiellońska przedstawiła funkcjonariuszom problemy jego mieszkańców.
Dobrze, że ta debata w tej chwili jest, bo zbliża nam się okres letni, a wtedy naprawdę mamy najgorzej na osiedlu. Te punkty są takie najgorsze stałe. Miasteczko ruchu drogowego, które mamy na, na osiedlu, to jest przy Sobieskiego dziesięć. No już się zaczęły tam problemy. Rozjeżdżane tereny zielone, ale to na bieżąco są przez nas zgłaszane i nie mamy problemu, żeby czy Straż Miejska przyjechała, czy też policja. Z tym jakoś dajemy sobie radę.
Z kolei mieszkaniec Bukowca wskazał inne zagrożenie występujące na jego osiedlu.
A w imieniu swojej ulicy, przynajmniej jeżeli nie dzielnicy, chciałbym prosić i zwrócić uwagę na problem prędkości na ulicy Kwiatowej.
Rzecznik K P P Legionowo podkreśla, że to nie ostatnia taka debata z policjantami. Choć temat spotkania był ciekawy, bo przecież dotyczący nas wszystkich, na pierwszą debatę przyszło zaledwie kilku mieszkańców. Czy to znak, że legionowianie czują się w swoim mieście aż tak bezpiecznie?
Dziękujemy bardzo Państwu za przybycie.